Mili Państwo, jeśli upały w sianokosy i żniwa, to zima ostra i dokuczliwa, a jeżeli słota, to w zimie dużo błota, powiada dzisiejsze przysłowie. Tym razem przydługie i skomplikowane, ale my przysłowia tylko zwyczajowo cytujemy i zwyczajowo z nimi nie dyskutujemy. Kropka. W obszarze imienin nuda, bo świętują Atanazy, Cyryla, Eliasz, Przybywoj oraz Trofima. Wszystkim serdeczności stosownie do imienia. Prasa, dziennik poranny z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego. Z rannego snu czy popołudniowej drzemki od zajęć i od pracy odrywają nas dzień w dzień głosy płynące tuż zza okien. Istna to plaga. Włóczą się od podwórka do podwórka wędrowni śpiewacy, kuglarze i mniej lub więcej udane zespoły muzyczne. Stanie taki śpiewak na widocznym miejscu podwórza i zaczyna ta ostatnia niedziela. Oprócz najnowszych przebojów muzycznych w repertuarze śpiewaków znajdują się również specjalne pieśni podwórzowe, na przykład opiewające losy młodzieńca zmuszonego do małżeństwa. Już miał przysięgać, więc stracił głowę, przed księdzem strugał niemowę. Cóż, od tamtych czasów tak znowu wiele się nie zmieniło. Rozrywka typu podwórzowego taka sama, tylko teraz nazywa się Festiwal Polskiej Piosenki w Opolu. Dzisiejszy dzień od rocznic historycznych puchnie i kipi jednocześnie, bo mamy na przykład wiekopomną rocznicę z dziejów ruchu drogowego, bowiem to właśnie piątego lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku w Anglii wprowadzono pierwsze na świecie ograniczenie prędkości. Po mieście powozy mogły być ciągnione tylko z tempa, natomiast kłus i galop zostały absolutnie wykluczone. A to spowodowało już następnego dnia niespotykaną dotąd falę kolizji drogowych. Dzisiaj także Światowy Dzień Bikini, a to stąd, iż piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Paryżu pierwszy raz zaprezentowano publicznie kostium bikini. Skąd nazwa? Ano stąd, że miał on na panach robić takie wrażenie, jakie wywoływały wybuchy eksperymentalnych bomb atomowych odpalanych wówczas przez armię amerykańską na atolu Bikini na Pacyfiku. Zdaniem ówczesnej prasy wrażenie, jakie wywierały panie pokazujące się w bikini, było znacznie większe niż bomba atomowa. Warto pamiętać, że dwa miesiące wcześniej, również w Paryżu, zademonstrowano kostium kąpielowy o nazwie Atom, który reklamowano jako najbardziej skąpy kostium kąpielowy świata. A tu proszę, wystarczyły ledwo dwa miesiące i już mamy nowy rekord. I tak doszliśmy w tej dziedzinie do całkiem współczesnych rezultatów. Chałupy welcome to. Rozmarzył się o poranku Wiesław Kot.